Five Nights at Freddy's, is this where you want to be? Witam w kolejnej recenzji memów. Ty frajerze. Mówiłem, żebyś nie cheatował. O.
They call me Mimir, smartest man alive. And I have the answer to your every question.
Gdzie jest moja żona? Gdzie są moje dzieci?
There you go. I was joking. Come on.
Bo te stare odcinki SpongeBob.
You know I was joking.
Good job, Squid. You ruined his favorite birthday.
Piękne.
Why? Because he bothers you at work? I used to think you were so different. When we made love that night, I thought it was special. Now I wish we never did it.
O.
And I wish we hadn't done that either, even though at that time it felt right.
Widziałem, że takie stosunki masz, bracie.
I've been thinking about it a lot. Now I wish we didn't do it. Damn it.
Gość poszedł do Squidward Lucy, nie? Mam dwa szuje. Double trouble. Klejwary, gówniak. Troszkę O S. No jebni fryta. To chyba były streamy z Dark Souls. Nie. Ważne, żeby nie było osiem lekcji. Nie, najważniejsze, wiecie co jest najważniejsze, żeby nie było dwóch sprawdzianów codziennie w każdym tygodniu. I tyle.
V
A tak to można chodzić i się opieprzyć.
V que tu merenda y esteve llamándome. Muéstrame el camino que ya voy.
Guys,
Two, twenty-seven Me voy a sacando voy a murder plan.
are we really gonna listen to this?
Solo compensarlos, yes, so let it pulso.
Ten człowiek ma kilka
Alright.
Ya, ya me está gustando Barcelona más.
głosów w sobie.
Tu formación tiendo frente ma. Esto quiero malo sin ningún paro.
Despacito, quiero despacito, cuatro despacito. Deja que te Jesus cosas al oído. Ahora que tú eres
Dobra, ktoś jeszcze będzie śpiewać? Może ten pies Brian?
Lo quiero ser.
Despacito.
Oj, a to znowu Peter, dobra. Cool, cool.
Howdy the engineers in the field. Foreign boy charm with a megaton yield. I've got a cranium laced with uranium to spin your offense with the weapons I wield. I'm hot stuff, 'cause I've a hundred degrees, so if you boil my blood, you'll get burned on steam. I'm overqualified to leave you nullified, and can you sorry hide, you better run and hide or die by my machines.
Co to było na początku?
Just a friendly M G preventing injury with a deadly sentry.
To tam się działo?
Each practical problem I solve my skill mount. The only thing higher than my I Q is my kill.
Rozwalcie tą wieżyczkę. Twój stary w śpiworze? To może być dobre. Damn. Znaczy chyba mogę na YouTubie to oglądać. Wydaje mi się, że już e, słuchałem tego remiksu Guess Who's Back. Hmm?
Piąta rano budzik, matka gra na domofonie.
Tak mi się wydaje.
Twój stary rowerzysta, grochówka w bidonie. Żaluzja was pierdoli, nie nagrywam disów. Znowu jest jarany ruski tytoń z długopisu. Ojciec plus paprykarz i do ucha ci beka. Zamiast alby na komunii była popruta plandeka. Na mieliznę, a chuje, ejsap żaluzja, twój stary robi fiflak. Szczerbata chujoza, znowu jedzone suchar. Zajebał paliwa galon, twoja matka na weselu, pseudo D J Faraon. Wariaty od żaluzji, nie słuchamy meza. Matka na kiblu konsumuje soloneza. Żaluzja.
Dobra. Ruszamy dalej. Tego... Tego też nie było.
Zjebany sernik o smaku cebuli, ale najpierw napisać gratulować. Do blender dodajemy cebulowe kręgi, blendujemy, do do
Okej, dość... Dopalacze... Ja też nie.
Oleja mefedron i miksujemy. Wlewamy sraka, miksujemy i powtórzę, chuj poza
Dobra, bo... Nie wiem, o co chodzi w tych filmach nawet.
Yeah, uh, yeah. Wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods. Top notch hoes get the most, not the lesser. Straight terror, product of your errors. Pushing culture, baby, got that product you can measure.
Same piosenki w tej recenzji. Takie, no nie wiem, no okej, śpiewają.
Trendsetter, the one who getting wetter.
Co mogę powiedzieć? Teletubisie to pamiętam, Niekryty Krytyk zrobił wiele lat temu o ten film. To było śmieszne kiedyś. Znowu mi się chyba Discord buguje? Okej, już działa. No wszystko poszło się jebać. Tutorial how to beat Yotai. Bro. Śmieszne, pokłośne. I rape najlepszy.
Oni, oni by powstrzymali tę asasynację. Już ile Trump miał? Trzy? Już trzy razy próbowali go zabić? Oni by pomogli. Medyk by go leczył tam ciągle. Heavy to... Ja bym go obraniał, gdyby nie powiedział, że on chce wszystkie gry zbanować. Ja bym tam strzelał jako heavy. Działko bym naładował. Carl Jobst?
You say anything like that again to me, I'll break your jaw, knock
<laughs> Musisz pokazać dowód, że to obliczyłeś.
Daj mu! Daj mu, daj mu! Mogę?
Już nie zobaczymy tego dziecka więcej. Kurczę, cztery minuty, gdzie oni jadą?
No to...
O czym oni tu gadają?
Aha.
A on tu uczy go, żeby za kilka lat zdał to prawo jazdy, nie?
Daj mu!
Expired. Expired.
Hmm.
They're all useless.
Leonardo DiCaprio z kobietami?
Siemanko, no powiem szczerze. Dzisiaj to ja mam wyjebane, mam po prostu wyjebane.
Hmm.
Siedzę sobie na środku jeziora, w donacie, piwko, prawda, mam wyjebane, po prostu mam wyjebane.
Dobra. No, czasem tak trzeba się odluzować, nie?
Medic! Doc, this way!
Scout, shut the fuck up! I'm fucking falling over here!
Medyk! Medyk! Gdzie jest medyk? Och. A. Pamiętajcie, co Gac powiedział. Ej, ale robił to, co kochał, nie? Myślę, że był szczęśliwy, gdy dostał cały ten damage. Zobaczmy jeszcze raz. Myślę, że był szczęśliwy, gdy dostał cały ten damage.
Nie no, wszystkie butelki od razu trzeba sprzedać i od razu kupić następne, żeby jeszcze więcej się najebać. Na takie ta czasy to... Na takie rzeczy nie ma czasu. Trzeba szybko kasy, kasy, kasy. Jeszcze więcej. <laughs> Na skup od razu.
With your ugly fat ass, you stupid dumb. Who's there? Who's there?
Hmm. No, to ja jestem na tym Discordzie. Ja, Piki Cheese i piwkę.
So, you're the punk I've heard about.
Bro.